Cześć! Witam Was wszystkich. Z tej strony starszy inspektor Satoszow z Centralnego Biura Antyskamowego. Jak zwykle mam dla Was garść ostrzeżeń, jeśli chodzi o działania różnego rodzaju ciemnych typków, oszustów, naganiaczy i naciągaczy z rynku kryptowalut. Dzisiaj zajmiemy się mailami i informacjami o fałszywych giveawayach od firmy Ripple. Zaczynamy! Oczywiście my jesteśmy na posterunku, ale skamerzy nie śpią. Coraz bardziej wyrafinowane metody, coraz trudniej rozpoznać, czy jest to oszustwo, czy jest to legitny jakiś airdrop. Ale oczywiście jeśli chodzi o firmę Ripple, to oni nie robią airdropów i trzeba zwracać na to uwagę. Chcieliśmy pokazać Wam przede wszystkim maila, którego dostaliśmy. Zobaczcie, od firmy Ripple. Co jest pierwsza rzecz, jeżeli najedziecie na adres, to zobaczcie, jaki adres się wyświetla. No Reply Central COTH. To nie jest na pewno firma Ripple. Tutaj jest oczywiście zachęcenie do kliknięcia jeśli chodzi o waitlistę, no ale oczywiście to kieruje Was na jakiś fałszywy adres i zobaczcie, Quantitative Easing for Ripple User Base. Bardzo chwytne hasło, jeżeli zastanawiacie się, co to jest ten Quantitative Easing, to jest generalnie dodruk pieniądza, coś takiego jak zrobił na przykład Fed, który wpuścił na rynek 4 biliony dolarów. I oni obiecują, że oczywiście chcą rozdysponować prawie 5 miliardów XRP ze swojej rezerwy escrow i rozdystrybuować je według różnych kryteriów dla każdego posiadacza XRP. I oczywiście wszyscy posiadacze XRP na giełdach, w walletach i tak dalej, zachęcamy Was, abyście zapisali się do programu. No i to Was oczywiście, to jest podana firma Ripple. Zobaczcie, jeżeli wejdziecie na LinkedIn, to kieruje Was do nie wiadomo czego. To nie jest przede wszystkim link do LinkedIn. Jeżeli wejdziecie na Facebooka, to jest Ripple. Jeżeli wejdziecie na Twittera, to kliknijmy z ciekawości na Twittera, to jest akurat kieruje nas do firmy Ripple. To jest ta zweryfikowana strona firmy Ripple. To jest też strona, którą za chwilę Wam pokażemy, ale wracając do maila, jest to oczywiście oszustwo. Tego nie wysłała żadna firma Ripple i musicie na to przede wszystkim uważać. A teraz, jeżeli już sobie zamkniemy tego maila, to jest też oczywiście, zobaczcie, strona, która kieruje. Zobaczcie, jaka strona, ripple.com.so. Ktoś zarejestrował sobie fałszywą domenę i zobaczcie, Incentives and Support for XRP Holders, czyli generalnie XRP będzie wspierać swoich, jakby to był rząd. Wszystko jest pięknie, ładnie. Zobaczcie, tu jest przykład. No i teraz tu jest rejestracja. Tu nie wyświetla strony, ale jeżeli byśmy sobie zbadali ten element, to zobaczcie, gdzie on nas tutaj kieruje. Sprawdźmy sobie. On click to URL, aha, gdzieś nam wysyła, czy gdzieś to jest pewnie zapisane do jakiejś tam funkcji, odwołuje, która nas kieruje do oczywiście jakiejś strony fałszywej. Także słuchajcie, Nie można się na takie rzeczy łapać. Być może dostajecie w innej formie tego typu rzeczy, ale wszelkiego rodzaju, jeżeli przykładowo dostajecie takiego maila, nie jesteście pewni, że jakaś firma Ripple wchodzi, no to wchodzicie, pierwsza rzecz, którą powinniście zrobić, wchodzicie sobie na Twittera, najłatwiej wpisujecie sobie Ripple, pojawia się oczywiście zweryfikowany adres, w bardzo wielu przypadkach zweryfikowany, widzicie już po liczbie obserwujących. Jest główna strona ripple.com, to jest przekierowanie, oczywiście to jest ich główna strona, zobaczcie, jak to wygląda. Tak wygląda ripple.com, nie ma żadnej informacji na ten temat. Tutaj tak samo nie ma, oni by trąbili, to byłoby podpięte. Nie ma czegoś takiego. Skamerzy próbują wyłudzić wasze dane. Być może klikając po takich stronach pobierzecie różnego rodzaju trojana, który będzie szpiegował was, będzie keylogger czy coś takiego, będzie wam szpiegował, wykradał hasła i to nie tylko kryptowalutowe, ale także do tradycyjnych kont bankowych i tego typu rzeczy. Także trzeba bardzo na to uważać. Oczywiście uważajcie, chodząc po różnych stronach. Dodatkowo, co możemy wam zalecić, zainstalujcie sobie, załóżcie sobie drugiego maila, bo to jest też bardzo ważna sprawa. Ważna sprawa, żeby mieć tego drugiego maila, jeżeli chodzicie po różnego rodzaju takich stronach spod ciemnej gwiazdy, zainstalujcie sobie drugiego maila, na takiego maila niech ten syf przychodzi, miejcie jednego maila do tych zweryfikowanych giełd, używajcie, patrzcie, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, bo naprawdę skamerzy nie śpią, oszuści nie śpią i może się później okazać, że będzie bardzo duża bieda. Będzie bardzo duża bieda i będzie oczywiście problem. No i zasadniczo, jeśli chodzi o to, to jest tyle, także uważajcie, żadnych nie ma giveawayów od firmy Ripple. Ostatnia duża firma, która zrobiła giveaway, to był Stellar wspólnie z blockchain, forma reklamy. Oczywiście Uniswap zrobił giveaway, ale nigdy nie trzeba się na żadnych whitelistach rejestrować, oni mają wszystkie adresy. No, takim giveawayem oczywiście, który nadchodzi i to będzie jeszcze wielokrotnie, musicie na to uważać. Ostatnio pamiętacie słynny ledger, przed którym ostrzegaliśmy, co tam się działo, wykradli bazę danych, nawet SMS-y dostawaliście. Nadchodzi airdrop Sparków, musicie też uważać. Szukajcie oficjalnych informacji, szukajcie oficjalnych źródeł, bo błąd może Was bardzo dużo kosztować. Naprawdę bardzo dużo, a w kryptowalutach pamiętajcie, nie ma cofania transakcji w większości przypadków. Jeżeli ktoś Wam buchnie z portfela bitcoiny czy jakiekolwiek inne kryptowaluty, to niestety przepadło i po tyle. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście dajcie łapkę w górę, przekażcie innym ten film, ostrzegajmy się wzajemnie, żeby nie było problemów. A z Centralnego Biura Antyskamowego żegna się z Wami starszy inspektor Satoszow. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.